Hejka, witajcie na moim kanale w Vlogmasie 10. Aktualnie robię prezent dla mojej babci. Na razie z B, ale no, na razie robię prezent. Zamówiłam pizzę, więc za około, nie wiem, tak pół godziny powinno być. No, że niby mamy lekcję, ale pani zacina i nie mamy co robić, w sensie pani nam nic nie mówi, bo jej zacina internet, więc robię prezent dla mojej babci i widzimy się potem, jak już zrobię tak trochę. Dobra, więc ja tak jakby skończyłam jedną kartkę. Wygląda ona tak, babcia najpierw, potem będzie Ewa, bo moja babcia ma na imię Ewa. Tak, i teraz będę tutaj wpisywała jej cechy charakteru, takie fajne jakieś. I ogólnie jakieś tam coś fajne charakteru. Ale będę je wpisywała innym kolorkiem, bo tymi kolorkami, bo tamtych mi tak jakby, no jeden mi się z tamtych wypisuje. Ten. Chyba że znajdę zamiennik, ale po prostu zrobię tymi, bo nie chcę mi się szukać zamiennika. I w tamtym też zrobię tak jakby na odwrót, więc robię. Dobra, więc ja już mam, jeszcze moja pizza nie przyjechała. Ale tak, mam babcia błyskotliwa, ambitna, bezinteresowna, pomocna, inteligentna, wspaniała. I mam Ewa, kreatywna, wesoła, altruistyczna. Tak, jeszcze to może ozdobię albo wytnę, chyba wytnę i no, widzimy się może jak pizza przyjedzie, nie wiem. Może jak już będę jechała do babci, może jak to już wytnę. Nie mam pojęcia tak szczerze, więc <laughs> widzimy się kiedyś tam. Dobra, więc tak to wygląda. O tak. Fajnie według mnie. Teraz otworzę jeszcze z wami kalendarze adwentowe, żeby nie zapomnieć, bo potem jadę do babci i ten. Więc dzisiaj mamy 10. Dziesiątkę już znalazłam. To jest takie niezwykłe pudełko, mi się wydaje, że coś będzie niezwykłego. A tutaj jest 10. Więc otwieramy i O, miła niespodzianka po tym wczorajszym trochę moim zawidzeniu, że któryś raz już prawie to samo. Tu mamy takie gumy chyba. Jakieś takie te, wydaje mi się, że to są jakieś gumy takie, więc fajnie. I teraz kalendarz z czekoladkami. W kalendarzu z czekoladkami idzie po kolei, więc prawie się zrobiło. <laughs> Więc to jest dziesiątka i w dziesiątce mamy czekoladkę z rękawiczką. O, rękawiczką. Więc fajnie. I teraz już idę na lekcję i do Was zaraz dogram. I tu jeszcze poprawię, bo to E jest tak trochę przycięte przez to sklejenie, więc no. Dobra, więc przyszła do mnie pizza i <laughs> zaraz ją będę jadła. Dobra, więc to już wszystko w tym vlogmasie 10. Widzimy się jutro na vlogmasie 11. No, więc pa!